Zapraszamy Cię na rekolekcje Biblia o finansach, które odbędą się całkowicie online w formule jednodniowego wydarzenia oglądane przez internet.
To kilka godzin, gdzie kilku mówców podzieli się tym, co Słowo Boże mówi na temat pieniędzy, naszego życia, podzieli się swoimi doświadczeniami z tym związanych. Będą również filmy i animacje, które pomogą nam lepiej zrozumieć techniczną stronę zagadnienia finansów w naszym życiu.
Cały ten dzień będziemy chcieli dzielić się, co Pismo Święte mówi w tym obszarze. Będzie wiele praktycznych rzeczy oraz wiele inspiracji, aby w tym obszarze rozpocząć swoją edukację i podróż razem z Bogiem. Zapraszamy.